Cześć wszystkim, z tej strony guziel pl, a to jest taki odcinek informacyjny i bardzo smutny, ponieważ już niestety nie będę nagrywał żadnych odcinków z Magiki, ponieważ Magica mi się coś zepsuła, nie wiem czemu nie nagrywa mi żadnych, niczego nie chce się nawet włączyć i bardzo przykro jest, bo widzę, że wiem, czuję wasz ten ból, który jest spowodowany tym właśnie, że nie będzie odcinka, ale trudno jednak. Musicie z tym jakoś walczyć. Mam nadzieję, że nowa seria wam się spodoba, Mini Ninjas. Jeszcze mam zamiar jeszcze nową serię zacząć, tylko może troszeczkę później. Może to z moim braciszkiem nakręcę. Ale nie wiem, wiem, że to dla was bardzo trudny okres. Spróbuję jakoś przezwyciężyć ten strach, który jest spowodowany tym, że nie będzie odcinków z Magiki. Dolecieliśmy już do trzeciego, niestety czwarty mi się nagrał odcinek, ale nie było. Był za głośno słychać grę i mnie nie było słychać w ogóle, więc musiałem niestety usunąć. Piąty odcinek jest nagrany, tylko nie wiem, czy wrzucać, bo jest połowa informacji bezsensownych, ale to już napiszcie w komentarzach, jak chcecie. Rozumiem ten wasz ból. Ale to jest, przepraszam, że tak rzadko właśnie wrzucam odcinki, ale nie mam czasu nagrywać tego. Czasami po prostu nie wiem, co mam zrobić. Próbuję sobie to nagrać. Ostatnio jak miałem wolny czas, to chciałem sobie nagrać właśnie kolejny odcinek z Mini Ninjas. Połowa mi się nagrała, no ale mam pecha, kurde, bo kolega do mnie dzwoni, pozdrawiam. No i druga połowa się nie nagrała, bardzo smutno i wtedy było. Życie jest zwalone. No i trudno. Takie jest życie. Nic nie jest takie jak w Madrycie. Myślę, że docenicie ten mój ból, który jest spowodowany tym właśnie, że nie nagrywam, ale zrozumcie to, ja się bardzo staram.
Ale gość.